Siema wszystkim, z tej strony Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Kolejne duże D L C, czyli Lightfall, wystartowało dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Strażnicy ruszyli w nieznane, by ogrywać przygotowaną zawartość Upadku Światła. Pierwszy tydzień za nami, ja trochę pograłem Tytanem i to dobry moment, by walnąć pogadankę o wrażeniach z tego dodatku. Zapraszam do oglądania. Warning. Film będzie o moich wrażeniach, więc wcale nie musicie się ze mną zgadzać. Będą porównania z Witch Queen i potencjalne spoilery. A teraz jedziemy. Na początku powiem, że film został podzielony na następujące tematy. Kampania, lokacja, pasmo, aktywności, sezon oraz zmiany w samej grze. A więc zaczynamy od kampanii, bo to danie główne dodatku. Została ona podzielona na dwa poziomy trudności, klasyczny dla ludzi, co bez spiny chcą poznawać wydarzenia, oraz legendarny. Podobnie jak w Witch Queen, na legendzie przeciwnicy mocniej biją, bo zawsze jest aktywna blokada poziomu mocy oraz ukończenie legendy daje emblem oraz sprzęt na tysiąc siedemset siedemdziesiąt. Kampania ma osiem misji, a jej ukończenie powinno wam zająć kilka godzin. To już naprawdę zależy od waszych umiejętności oraz czasu, ile zajmie wam ostatnia walka z bossem. Fabularnie oraz gameplayowo kampania pozostawia wiele do życzenia. Ja to widzę tak, jak na tym obrazku i już tłumaczę dlaczego, ale najpierw zadam wam pytanie. Widzieliście kiedyś zwiastun filmu, który był tak dobry, że wybraliście się do kina, a po seansie okazało się, że film to gówno, a cała akcja była w zwiastunie? Witam was więc w kampanii Upadku Światła. Gdy wyszedł zwiastun fabularny, to myślałem, że narobię pod siebie i nie mogłem się doczekać, by ograć dodatek. Przy Witch Queen gadałem, że Bungie wysoko zawiesiło poprzeczkę, ale Lightfall postanowił ją zrzucić i podeptać. Po zajebistym filmiku i spoko misji wprowadzającej trafiamy na Neomunę i jest tendencja spadkowa. Idź tam, zabij to, dotknij pasma, zabij wszystko, twój strażnik zaraz jebnie na zawał, bo się spocił, zobacz filmik albo posłuchaj dialogów, powtórz. Tyle. Ja naprawdę jakiegoś wybitnego prowadzenia walki czy misji nie oczekiwałem, ale to jest po prostu kurwa nudne i nawet lokacje tego nie rekompensują. Na misji z czołgiem to myślałem, że zniosę jajo i się wykluje Maruda Junior, co ze mną będzie kurwił na monitor. Kampania została sprowadzona do jednego wielkiego pasmowego tutoriala.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Chuj się w dupie kręci, a nie rozkręci. Człowiek lata te kolejne misje i się zastanawia, kiedy będzie coś fajnego. Jak już nadchodzi ten magiczny moment, dla mnie to była obrona wejścia Skytool i jej oddziałem, to się później okazuje, że to koniec. Oglądamy dwa filmiki i elo. Nie na takie coś czekałem. W Witch Queen z przyjemnością poznawałem kolejne wydarzenia, lokacje sprawiały, że za pierwszym razem morda mi się nie zamykała z wrażenia, a finał wciskał w fotel, jak pokazano nam świadka.
Tu jest Traveler, Wojna, Świadek, powrót Kalusa, Cloud Striderzy, a przez fabułę mi pierdolą o jakimś Veil, Final Shape'ie i uczymy się pasma. No ludzie, nie jestem lorowym nerdem, nie mam obowiązku czytać pół tony karteczek w grze, żeby się czegoś dowiedzieć. Oceniam to, co widzę i ktoś łaskawie podczas filmiku mógłby coś na ten temat powiedzieć, nie? Nie, jak chcesz się dowiedzieć więcej, to kup se kolejny dodatek. Tak, widzowie, wyglądało logo Lightfall, gdy pierwszy raz padła ta nazwa. Pobudza wyobraźnię, co? Ja się wcale nie zdziwię, jak ktoś w Bungie H Q stwierdził, by pociąć Lightfalla, żeby nam wcisnąć jeszcze jeden dodatek, czyli te całe Final Shape. W końcu świadek wyciął na wędrowcu trójkąt i do zobaczenia, nie? Dało Bungie Cloud Striderów, wrócił Kalus, dodano nam Tormentorów i tak naprawdę tylko ta ostatnia grupa dobrze i fajnie wyszła według mnie w dodatku. Pierwszy kontakt i późniejsze starcia zrobiły się ciekawsze za sprawą tych przeciwników. Cloud Striderzy to w ogóle nie wiem po chuj to wsadzono do gry. Jeden odpierdala kamikadze, jakby miało to na mnie, nie wiem, sprawić wrażenie czy wzbudzić jakieś emocje, a drugi bambus, imbus, gimbus, czy jak mu tam leci. Dla mnie ta postać jest wkurwiająca i nie mogę jej słuchać. Wisienką na torcie zmarnowanego potencjału to nasz imperator, który na początku wygląda jak zmięty siusiak po masturbacyjnym maratonie, a później świadek daje mu wiadro na głowę i jest jego uczniem. Szkoda, że rola sprowadziła się do bycia frajerem w filmikach oraz ostatnim bossem. Aż mi się przypomina legendarny dodatek Klątwa Ozyrysa, kiedy to miał powrócić Ozyrys. Każdy oczekiwał nie wiadomo czego, a z portalu wyszedł Grandad Harold przebrany za ptaka. Także i tutaj w przypadku Kalusa myślałem, że będzie ciekawiej. Dobra, bierzemy się za nową reklamowaną lokację, czyli Neomunę. Dla mnie to kolejny słaby punkt oraz krok w tył względem Witch Queena. Już podczas fabuły nie zrobiło to na mnie wrażenia. W zwiastunach wyglądało to futurystycznie, a wygląda to jak jakaś polska nora z memów. Dla mnie lokacja jest pusta jak mój portfel i brzydka jak mój ryj. Poza początkową misją w kosmosie, nawiązaniu do stylistyki ciemności w statku Kalusa oraz końcówce fabuły to jest źle. Największe wow, że tak powiem, to chyba zrobił na mnie staw Połka, hala bohaterów oraz Lost Sektory z jedną misją. Wiadomo, każdy ma swój gust, ale dla mnie to za mało patrząc na całość, plus mam słabość do weksańskiej architektury od sezonu Splitsera. Jedziemy dalej. Pasmo. Nowa podklasa strażników. Ja grałem tylko Tytanem, więc na tej postaci opieram wrażenia. Nie podoba mi się to i koniec kropka. Nie podobało w zwiastunach i dodatek tego nie zmienił. Zmuszanie do używania tego podczas hiperkampanii oraz podczas zbierania żetonów do ulepszeń mi się przejadło. Linka to w ogóle nie moja bajka i mnie nie bawiła. I jak tylko dostałem możliwość kupna granatu, to tak zrobiłem. Ataki wręcz Tytana często gubiły cel, bo postać nagle uznała, że zaatakuje moba, co jest obok, zamiast dokończyć tego, którego już napierdalam. W przypadku Supera nie było lepiej i mój Tytan chyba na paśmie ma klapki na oczach, bo na podstawowym ataku za często się motał między mobami albo nie trafiał. Atak na dystans zdecydowanie lepszy, bo ma zasięg oraz blokuje przeciwników, ale gra nie pozwala na spamowanie nim, tylko trzeba czekać, aż się naładuje do ponownego użycia.
Jakby te jego noże przy normalnym ataku waliły na dystans, nie wiem, tak jak Warlock ognistym mieczem, to by było git i może wtedy bym się zastanowił nad częstszym używaniem pasma. Fajna i jednocześnie mocno przegięta sprawa to barykada, która łapie cele. Ja tylko czekam, aż to dostanie nerfa, bo jak dobrze sobie zrobicie build, to moby nie będą miały się prawa ruszyć, tylko będą wisiały splątane w powietrzu, czekając na wyrok. Teraz przyszła pora na aktywności. Tu również szału nie ma, a ich poziom jest mocno nierówny. Mamy oczywiście kampanię plus granie misji tygodniowej na punkty. Do tego standardowe patrole, wydarzenia publiczne oraz lost sektory. Jest też specjalny event w strefie przejętej przez Weksy, z którego lecą egzotyki, ale moje oczy tego nie zobaczyły, ponieważ gra mi się skraszowała. Pierwszy raz trafiłem na tą aktywność we wtorek i był taki młyn na ekranie, że gra po prostu nie wytrzymała i się wyłączyła. Główna aktywność na Neomunie to te całe przeciążenie terminalu. Trzy etapy walki, a każdy etap ma swoje zadania do wykonania. Zabijaj przeciwników, przejmij punkt, zabij bossa, zniszcz bariery, zabij konkretnych przeciwników i tak dalej, i tak dalej. Na końcu mamy do pokonania dwóch bossów. Aktywność jest w rotacji, więc codziennie jest w innej części Neomuny oraz jest traktowana jako rozbudowane wydarzenie publiczne. Co prawda jest możliwość uruchomienia tego z mapy, ale was tylko przeniesie do lokacji, gdzie się to będzie lub już się odbywa. Tak naprawdę, gdyby nie ta aktywność, to na Neomunie byśmy umarli z nudów. Proste mechaniki, dużo mobów, a dzięki zmianie lokacji na wróblu możemy kilka razy otworzyć skrzynkę po ostatnim bossie. Dalej mamy czasówkę Ozyrysa, by się bawić w speedrunnera, nowy szturm na Neomunie i coś, co na mapie konfiguruję jako partycja twardy reset. Czasówka to misja wyciągnięta ze story, byście się spuszczali nad wykręceniem najlepszego czasu do C V. Nowy szturm gra się przyjemnie, ale boli, że dostaliśmy tylko jedną sztukę. A wiadomo, że złośliwi powiedzą, że znowu to są tam same reskiny. Największą niespodzianką okazała się partycja twardy reset. Dla mnie jest to jedna z lepszych misji, wizualnie daje radę oraz sam pomysł i wykonanie jest dla mnie super. Poznajemy ją w trakcie questa na egzotyk, ale tak jak wspomniałem, konfiguruję na mapie jako osobna ikonka. Po tygodniowym resecie partycja zmieniła nazwę i była inna misja. Naprawdę jestem mega pozytywnie zaskoczony tymi misjami. Nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądała kolejna misja z tej serii. Aktywności zamykamy trzema questami na egzotyczne bronie. Poradniki już są do nich na kanale, ale zrobicie to w sumie tylko raz i zapomnicie, że takie coś istniało. I to by było wszystko o aktywnościach.
Ale crazy, przecież będzie jeszcze nowy rajd, na który ludzie czekają.
No dobrze, jak będzie to będzie, zagramy i ocenimy, co nam przygotowało Bungie. Teraz gadam o tym, co mamy tu i teraz. Dalej. Sezon obrony i jego aktywność. Tym razem Bungie uwzględniło sezon w pakiecie z dodatkiem, więc na szybko. Ziemia została zaatakowana przez Legion Cienia, nasza piłka wisi w kosmosie z wyciętym trójkątem, ratujmy ludzkość, bla bla bla, a Milfa Mara czeka na ciebie na farmie. Więcej fabuły w przyszłym tygodniu. Standardowo po trochu, co tydzień coś się tam będzie działo, a aktywność to pola bitewne opór.
Jak zobaczyłem, że znowu mamy pola bitewne za aktywność, to myślałem, że zdechnę. Naprawdę, czy nie ma nic innego w sezonach poza polami bitewnymi? Jest to już chyba czwarty wariant tej aktywności, no ale dobra. Przecież dali, to muszę zagrać, nie? I ku mojemu zdziwieniu, jak już zagrałem, to się miło zaskoczyłem, a to wszystko za sprawą lokacji oraz ilości mobów do kasowania. Pierwszy wariant pól odbywał się na E D Z, drugi jest na kosmodromie, ale jeszcze go nie sprawdzałem. Ogólnie to cały ten wymiar wstąpienia daje radę i teraz nie wiem, czy to sentyment do tego designu, czy zasługa kulawej Neomuny. Co prawda dalej czekam na prawdziwą hordę w Destiny, ale te pola bitewnie zdecydowanie lepiej mi się gra niż poprzednie edycje. I tak to, proszę Państwa, wygląda, przynajmniej ta część, że tak powiem, płatna. Miała być atomówka, która zmiecie nas z planszy, a z jednej strony mamy słabą fabułę, nudną kampanię i bezpłciową Neomunę, a z drugiej strony jest znośna i ładna aktywność sezonowa oraz przebłyski jak Partycja, Terminal czy choćby Tormentorzy. Zdecydowanie hypowano nas na coś, co nie było tego aż tak warte i wyszło jak wyszło. A propos hype'u, jeszcze się na Discordzie śmiałem, że chyba się nie zgadza kasa za preordery, bo Bungie dosłownie nas bombardowało informacjami i filmikami z każdej strony. Po premierze okazało się, że światło upadło, a cena za dodatek nie odzwierciedla tego, co dostarczono graczom.
Ale crazy, ty to do wszystkiego się przypierdalasz i wiecznie coś ci nie pasuje. Po chuj w to grasz.
Po chuj to ma krasnal brodę. Jasne, to dalej jest nasze jedyne Destiny, gdzie się świetnie strzela oraz masakruje moby, ale samo D L C wyszło słabo i Lightfall może co najwyżej Witch Queenowi buty wyczyścić. Jak kogoś interesowała tylko opinia o dodatku, to może już wyłączyć film, bo w dalszej części będzie pogadanka o zmianach, jakie dostaliśmy i kilka przyjebek. Jak to fachowo nazywają Quality of Life Changes i jest dobrze z paroma wtopami. Zacznę od...
I ja mu wtedy mówię: odpal się, Crazy, polski widz wytrzyma. Ha, ha, ha.
Dobra, spierdalaj mi stąd, jak nie masz nic na rozdanie. Zresztą do ciebie jeszcze wrócę, jak nie zapomnę. Co ja gadałem? No tak, zacznę od zmian w wyposażeniu. Dostaliśmy nowe ekrany od zarządzania modyfikatorami oraz możliwość zapisania ekwipunku w kilku slotach. O dziwo, fajnie się to sprawdza, bo widzimy naszą postać i jak mody wpływają na statystyki. Możemy wszystko zmieniać z jednego ekranu, przesuwając się w górę lub w dół, zamiast otwierać każde okno osobno. Cały system modów został przerobiony, Warmind cele wyleciały z gry, a system Elemental Charge oraz Charge with Light został zastąpiony nowym. Pozmieniano też znajdowarki amunicji i resztę modów wpływających na wyposażenie. Teraz na przykład zamiast mniejszy flinch na pulsach, to mamy mniejszy flinch na broniach na przykład arkowych i tak dalej, i tak dalej. Niektórym może się to nie podobać, ale biorąc pod uwagę całokształt zmian w tej sferze, to jest dobrze.
Kolejna sprawa to loadouty, które zapisujemy. Mamy kilka miejsc na zapisanie wyposażenia, a żeby ogarniać sety, możemy je oznaczać. Jest wybór ikonki, nazwy czy nawet koloru, by na szybko je rozróżniać. Proste, intuicyjne i o dziwo szybkie oraz działające. Jak ktoś nie żongluje postaciami co pięć minut, jest to system dla niego. Jednak jeśli często zmieniacie postacie i jakąś apką przerzucacie sprzęty, to możecie mieć zonka, kiedy nie wczyta całego ekwipunku. Loadouty działają prawidłowo tylko i wyłącznie w momencie, jak macie wszystkie elementy na postaci. W innym przypadku pokazuje się puste okienko, że brakuje jakiegoś przedmiotu. Dalej mamy te całe oceny po aktywnościach i rangi strażnika. Odkąd zobaczyłem te oceny, to było to dla mnie bez sensu i zdania nie zmieniam. Kończy się aktywność, a my mamy do wyboru dwie karty, jakie możemy wręczyć towarzyszom z drużyny. Po co? Mnie nie pytajcie. Ktoś tam w Bungie stwierdził, że to świetna zabawa. Pod ten system mamy całą osobną zakładkę w grze. Możemy sprawdzić nasz stan otrzymanych ocen i zobaczyć wszystkie dostępne karty. Tyle. I znowu pytam, po co? Może to jest dla jakichś randomów ze świata zrobione, bo pod polski czarny humor na pewno nie, gdzie for fun się wyzywają na czacie. A broń Boże, jak zjebiesz na rajdzie czy jakimś G M-ie, to byś dostał ocenę. Karta Mongo to najdelikatniejszy wariant. Kolejny mem tego systemu to nieważne ile chłopa w aktywności, to i tak możesz rozdać tylko dwie karty. Dla mnie to głupota i całe to cholerstwo to zbędny bajer. Zamiast marnować czas oraz zasoby na robienie czegoś takiego, trzeba było się bardziej przyłożyć do Neomuny. Rangi strażnika to kolejna nowość. Nasza zakładka Triumfy została przerobiona na podróż, gdzie mamy wszystkie pierdoły i te całe rangi. Nasz strażnik ładnie wypełnia kadr, wokół niego mamy poziomy od jeden do jedenastu, a na dole aktualny poziom z nazwą. By wbić kolejny, musimy ukończyć serię zadań, by otrzymać promocję dalej. Proste. Niektóre challenge mają ikonki, że po skończeniu ich coś tam dostajemy. Na siódmym poziomie są to modyfikatory oraz kolejne miejsca na loadouty. Okej, kiedyś gra pokazywała poziom przepustki, a teraz pokazuje poziom strażnika. Niby fajnie, ale już dwa absurdy biją po oczach. Pierwszy, na koniec sezonu rangę resetuje do piątego czy tam szóstego poziomu. Drugi, pierwsze poziomy i ich zadania to jest śmiech na sali. Cały system doprowadzi do sytuacji, że prawie każdy będzie weteranem na sześć, a dalej pójdą tylko fanatycy, by se zrobić zdjęcie na pamiątkę przed końcem sezonu. Nie wiem, czy później też są jakieś nagrody, bo to tajemnica, którą mamy sami odkryć, ale ja nie mam zamiaru tego specjalnie robić. Szósty czy tam siódmy poziom to powinno być moje maks w tym systemie. Co ciekawe, jak ktoś to wspomniał na Discordzie, początkowe rangi są ogólnodostępne, a późniejsze zadania wymagają zakupu dodatku. Nie mam pytań. Nie mam tego jak sprawdzić, ale jeśli to prawda, to free-to-playe se za bardzo nie polewelują. Ja nie wiem, czy Bungie się nie chce, czy po prostu nie mają pomysłu i nie potrafią zrobić porządnego systemu dla graczy. Mamy te całe trackery P V E, trackery P V P i Bóg wie co jeszcze.
Na podstawie naszych już dokonań w grze powinno przydzielać rangę na stałe, plus jakieś kosmetyczne gówna za konkretne pułapy. Dziękuję. Skoro mój klan ma gości, i pewnie nie tylko mój, ma gości, co wyciskają z tej gry sto procent, mają szóstą rangę i jest taki crazy, co olewa farmę, G M-y, flawlessy, też ma sześć, to coś tu kurwa nie gra, prawda? Oczywiście premiera dodatku nie odbyła się bez błędów czy innych takich. I nie chodzi mi o to, że samo kolejkowanie do zalogowania było wkurwiające, bo my strażnicy nie potrafimy czekać, tym bardziej kiedy już inne chuje grają, a my od godziny patrzymy na One Moment Please i nas krew zalewa. Bardziej mam na myśli jajca z problemami na P S pięć i Series X. Na Playa za wcześnie puszczono preload D L C i ludzie utknęli na ekranie startowym. Później Bungie dało rozwiązanie i ludzie robili reinstall gry, by sobie pograć znowu do wielkiego poniedziałkowego offline'u. Na Xie też były jakieś konkretne jaja, kiedy patrzyłem na Twittera, ale nie zagłębiałem się w temat. No i naturalnie od premiery do teraz Bungie Help informuje, co jest zjebane, co jest za mocne, co wyłączone i kiedyś w ogóle to naprawią, nie? Teraz doszły jeszcze crashe gry, bo rozpierdol na ekranie wyciska ostatnie soki z bebechów naszych konsolek. Ma Bungie co naprawiać? Oj ma. Aż się boję o Fireteamy, które startują w Day One najazdu. Ja wam powiem, że sam miałem bardzo ciekawy błąd. Jak już dostawałem pierdolca od Kalusa na legendarnej kampanii, czym się żywnie dzieliłem na swoim Discordzie, to w końcu po dwóch godzinach zabiłem gnoja. Zadowolony kurwa oglądam filmik, a tu jeb, błąd gry. Wywaliło mnie na orbitę i gra uznała, że Kalusa nie zabiłem. Ostatni zapis był przed walką z Kalusem i jak ja to zobaczyłem, to myślałem, że mnie centralnie rozjebie. Przez całą legendarną kampanię się tyle nie nawkurwiałem co na tym gnoju, a ten błąd mnie dobił psychicznie. Na szczęście Reckless czytał moje wypodziny na Discordzie i dołączył, by pomóc. Jeszcze raz ci dziękuję, dobry człowieku. Wszystko widzowie. Jak ktoś tu jeszcze jest, to dziękuję za obecność i mam dla was zabawę. Na ekranie macie taki oto emblemat oraz kod z brakującą liczbą lub literą. Kto pierwszy, ten lepszy. Jak ktoś zgarnie emblem, to niech się pochwali. Nam nie pozostaje nic innego jak czekanie na raid i granie w to, co mamy. W końcu przed nami cały rok z zaplanowaną zawartością. Za jakieś plus minus pół roku zacznie się hype na Final Shape i bardzo mocno trzymam kciuki, by fabuły oraz kampanii nie robili ci sami goście, co robili Lightfall. Najlepiej niech wrócą ludzie od Forsakena i Witch Queen, żeby wszystko było tip-top. I tym akcentem kończę dzisiejszy film. Jak materiał się podobał, to poproszę o łapkę w górę, zapraszam na kanał po inne filmy z Destiny i zachęcam do zostawienia suba oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z tym, co wpada na kanał. W opisie filmu linki do mojego Discorda, mojego Twitcha i innych miejsc poświęconych Destiny w Polsce. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!